W tym obside'zie. Nie daje rady, Kawosko szybko odpowiada. Zawodnicy są bardzo mocno pobijani terrorystów, więc jednak ma szansę. Kawosko wygrywa, sam na sam, mała ilość HP u Nuweja.
Tak, tu czyżby wyjaśnić?
Oboje małą ilość HP, to wygra. O, jednak Kawosko!
Wyjaśnia Kawosko. Teraz.
Widzimy tutaj Dziku, tu jest Kazafa, i w tym się Neku wychyla i Neku zdobywa w tym pierwszego fraga w tym meczu.
Ale jednak nie, ryzykuje.
Robson, o, ale piękna, piękna reakcja od Neku. Było raz Squeeze.
Jolo ustawiony na CT midzie, wyhaczył już dźwiga, czy będzie wychylał na squeeza, fragiem na Jolo. Rzuca go.
Jednak Squeeze z fenomenalnym piknięciem.
No. Będą wykorzystywać dziku, wyhacza Robsona.
Dziku, jak teraz, jak po prostu dzik w tym momencie. Koniec rundy.
Będzie miała pauzę.
A teraz świetna pozycja Cookiesy po raz drugi, uwaga. Ale jednak fenomenalna reakcja Zeja. Legendara tak zauważył, że w ale Legendar był w tym szybszy. Uwaga, ja mam sytuację 4 na 1.
Zostaje sam Skrula.
I Skru w tym momencie sam na 4, sam na 3, bez większych szans w momencie. Jednak Skru zdobywa dwa fragi.
Lecz nie poddaje się.
Trzy fragi Skru, ale nie spodziewa się przeciwnika na blisko raczej. Może sprawdzi.
No i
Jednak. A jednak nie.
Uwaga, pierwszy frag. Drugi.
Cookie z dwoma fragami. Drugi frag dla Kawosko. Trzeci, przepraszam. I staje sam Shivero, który przegrywa to.
Który
Jak to się w tym stało?